Figunia, myślimy o jakimś zwierzątku? Myślimy. Najbardziej realny jest żółw. Ale mi się marzy jeszcze drugi piesek, ale ciężko. Ciężko z tematem. A ty co na to? Figa. Figa. Potrzebujesz kolegi do zabawy? Albo koleżanki? Dawno nie było, wbrew pozorom u nas pomidorówki będzie z ryżem, ale też przywiozłam sobie troszkę soków z pomidorów. Ja tego w domu nie mam gdzie trzymać, u rodziców w piwnicy najlepsza miejscówka, więc dzisiaj będzie taka zupka. Słuchajcie, od kiedy działam z marką Prima Biotyki, od kiedy piję kolagen, to takiej promocji jak teraz jeszcze nie było. Dodatkowo jest nowy smak, poziomkowy, pyszny jest, taki całkiem inny od tamtego. No ale właśnie, to jest wersja letnia, limitowana, więc to nie będzie trwało wiecznie. Często też dostaję pytania, czy ja widzę jakieś efekty po piciu kolagenu. Ja już piję jakiś dłuższy czas i słuchajcie, efekty najwięcej, najbardziej widzę na mojej skórze. Ona już nie jest taka przesuszona, a wcześniej miałam z tym problem i też no, czuję to, po prostu czuję, że jest bardziej jędrna, co jest dla mnie wielkim plusem. Mam kod zniżkowy, który łączy się z tą super promocją i już Wam opowiadam. Jeżeli chodzi o skład, to skład się nie zmienił, zmienił się tylko teraz smak, jest nowy i w środku też to wygląda tak samo, czyli mamy buteleczkę, gotowy shot do wypicia. I promocja polega na tym, że kupując trzy opakowania właśnie tego kolagenu Summer Edition oszczędzacie dwieście złotych, a dodatkowo z kodem Prima dziesięć macie dodatkowe dziesięć procent zniżki. W środku tutaj jest zapas trzydziestu buteleczek, jak widzicie ja już dwa wypiłam. Zostawiam Wam tutaj link do strony, kod też Wam zapiszę. No i dajcie mi znać, kto z moich obserwatorów też pije ten kolagen i właśnie jakie Wy efekty widzicie po sobie.